Jeszcze 27 kwietnia 2020 roku sieci społecznościowe obiegła informacja, zgodnie z którą Departament Obrony USA wreszcie upublicznił pełne wersje słynnych nagrań UFO. Mowa tu o relacjach wideo z pościgu pilotów marynarki wojennej za niezidentyfikowanymi pojazdami znanymi jako FLIR, GoFast oraz GIMBAL. Informacją o ich upublicznieniu podzielił się m.in. znany ufolog i były pracownik brytyjskiego Ministerstwa Obrony Narodowej Nick Pope. Podczas pracy w brytyjskim MONie Pope zajmował się przede wszystkim analizami raportów o UFO. Pracował nad tą tematyką w latach od 1991 do 1994 roku. Jak sam mówił publicznie i to wielokrotnie, gdy zaczynał przeglądanie doniesień o UFO zgłaszanych przez pilotów i stacje radarowe, był bardzo sceptyczny, ale potem przekonał się, że to poważna sprawa i to się dzieje naprawdę, a same obiekty mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. Publikacja tych nagrań stanowi ostateczne przyznanie się Departamentu Obrony USA do tego, iż są to autentyczne filmy. Jednocześnie wojsko przyznało, iż obiekty z nagrań pozostają sklasyfikowane jako niezidentyfikowane. Warto wspomnieć, że udostępniony folder zawiera nie tylko same filmy, ale i zestaw dokumentów dotyczących całego zajścia. Część z nich mówi również o potrzebie stworzenia lepszej technologii, która pozwoli na, uwaga, precyzyjniejsze namierzanie, co może sugerować, że Stany Zjednoczone są mocno zaniepokojone ich niepowodzeniem w śledzeniu tych kulistych pojazdów. Nagrania są obecne w domenie publicznej i każdy, kto ma na to ochotę, może je pobrać i na własne oczy zobaczyć, co takiego widzieli piloci amerykańskich myśliwców. Ostatnie lata przyniosły wiele nowych danych na temat tych incydentów, ale dopiero oficjalne pojawienie się tych nagrań na stronie Departamentu Obrony można chyba uznać za jej ostateczne domknięcie. Tym samym dysponujemy pierwszym zweryfikowanym przez wojsko przypadkiem niezidentyfikowanego obiektu latającego. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium.pl. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak TylkoNauka, TylkoMedycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt TylkoGramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.